Cześć, tutaj Ślepy Gracz. Dzisiaj Assetto Corsa i Polonez z blok ekipy, dokładniej Polonez Caro 1.6. Także jedziemy. Na luzie, spokojnie, jedyneczka. Zobaczymy, jak dzisiaj nam wyjdzie. Bardzo spoko samochód, jeżeli chodzi o wygląd. Zobaczymy, jak prowadzenie. Oczywiście linka do modyfikacji macie w opisie. Dobra, myślę, że stówką nie będziemy nacierać na ten zakręt. Tym bardziej, że to jest, kurczę, samochód z tylnym napędem, także może nam troszeczkę rzucać. Ale zbiera się to 1.6, nie powiem, taki ochłap, ale jednak troszeczkę, troszeczkę daje radę. Dobra, nie przesadzajmy, bo jak tam tył wyrzuci, no to może być słabo. Dlatego ja tak dzisiaj delikatnie, po dziadkowemu. No gdzie ja będę się śpieszył, moi drodzy? Wow. Właśnie o tym, moi <laughs> drodzy, mówię. Tylny napęd. Czasami nie do opanowania. Oczywiście auto nam co? Zgasło. Ale to było, wiecie, moi drodzy, do przewidzenia. To co? Jedziemy dalej. Cisnę ten silnik, cisnę. Ile fabryka dała? Ale to już widzę, będzie trzeba troszeczkę zwolnić. Dobra. Trzeba bardzo uważać na tylny napęd. Ja tutaj nie mam żadnych udogodnień, jeżeli chodzi o prowadzenie, także naprawdę bardzo delikatnie. No, nawet piąty bieg udało się wrzucić, ale po co? Nie mam pojęcia. Tu trzeba będzie drastycznie zwolnić, żeby nas nie wyrzuciło z zakrętu. Tym bardziej, że jest, zobaczcie pod jakim kątem, jest dosyć pochyły. A ja nie chcę walczyć z tym samochodem. Dobrze, dobrze. Puszczamy.
Nie ma co szaleć. Autko bardzo narowiste, jak widzicie, niebezpieczne, nawet przy małych prędkościach potrafi zarzucić tyłem. Ale tu mu wklepiemy. Jest ok. Myślę, że na trzecim biegu weźmiemy sobie ten zakręt. A, z tym, że niekoniecznie. Wow. No to nas ładnie wywaliło. Dobra. No i ciężko driftować tym samochodem. Przynajmniej ja się nie staram. No. Nie ma co ryzykować. I teraz ten zakręt, który wczoraj sobie robiliśmy gładko. Dzisiaj taki gładki może nie być. No trzeba było jednak troszkę zwolnić. Tu będzie ta szykanka. I wklepane. Nie, tu jednak zwolnimy. Jakieś 60. Już czuję, że mi ucieka. No, było blisko, było blisko. Dobra, zobaczymy, do ilu się rozpędzi. Tam będę hamował później. Będzie 160. Dobra, wolę już hamować. No. To by było, moi drodzy, dzisiaj na tyle. Ja sobie już oczywiście dokończę to okrążenie, a tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia. Cześć.